Bydgoszczy. Mam do zaprezentowania bardzo istotną tematykę i dość intrygującą o nazwie Wymuszony konsumpcjonizm. Od razu zapraszam do odnośników. Pierwszy punkcik, brak powszechnego dostępu do darmowej energii lub do taniej energii odnawialnej. Proszę Państwa, w skrócie mówiąc, już od dawna, począwszy od Nikola Tesli, było wynajdywanych wiele urządzeń, jeżeli chodzi o darmową energię. Tam w tym odnośniku jest to szerzej omówione. Na dzień dzisiejszy są dostępne już też od paru, paru dobrych lat silniki oparte na technologii na magnesach neodymowych. Jest to też technologia, gdzie praktycznie jest energia za darmo, energia mechaniczna, którą można stosować w samochodach, w różnego rodzaju urządzeniach. Po prostu przekręca się kluczyk i samochód jedzie, bez paliwa, bez niczego. Proszę Państwa, ja wiem, że to się Wam będzie wydawać science fiction, ale to jest prawda. Tego typu napędy już istnieją i one powstają już po garażach u różnego rodzaju tak zwanych majsterkowiczach, takich garażowych, domowych. Czyli to jest najlepszy dowód, jak bardzo i przez ile lat już tego typu technologie są skutecznie chowane do szuflady. Czyli pierw przechwytywane od takich wynalazców, dobrze ci wynalazcy są opłacani, czy może pewnie niejednokrotnie zastraszani, wówczas wszelkie tam dokumentacje z prototypami przejmowane i chowane. Ja wiem, że Państwu się to wydaje science fiction, ale to jest prawda. Zapraszam tutaj do odnośnika, tam jest to szerzej omówione, są linki do filmików YouTube, gdzie są pokazane na żywo fizycznie działające takie urządzenia i one powstały już w 2008, 2010, mamy 2014, nic, w ogóle nic, nikt nie wie, cały czas musimy jeździć na ropie i tak dalej. Zachęcam zapoznać się z tym. Proszę Państwa, drugi podpunkcik. Rynek zasypywany jest produktami niskiej jakości, znikomy odzysk produktów, czyli moda na produkty jednorazowego użytku. W skrócie mówiąc, proszę Państwa, jesteśmy też przez ten wymuszony konsumpcjonizm zmuszani do kupowania tak zwanych jednorazowców, czyli kup, popsuj, wyrzuć, kup, popsuj, wyrzuć, kup, popsuj, wyrzuć i w ogóle nie wchodzi tu w opcję, żeby pójść coś dać do jakiegoś serwisu naprawić i ewentualnie, ja mówię o drobnych usterkach, tylko dosłownie byle co, wyrzuć, kup nowe, wyrzuć, kup nowe. Ja ni za tym, ni po tym, że może i to jest wygodniejsze kupić nowe, ale chodzi o to, co będzie omawiane w kolejnym podpunkcie, jak bardzo nas sprzedawca zaczyna uzależniać od siebie, powodując, że jak on nam nie dostarczy kolejnego takiego produktu, to po prostu nikt, nie? Bo już serwisanci są niepotrzebni, z czasem wymrą śmiercią naturalną z racji, że Nie ma dla nich zapotrzebowania, a więc tylko i wyłącznie będziemy mogli kupować nowe produkty bez możliwości naprawiania tych, co mamy, ponieważ już tymi naprawami nikt się nie będzie zajmował. To jest właśnie szerzej omówione w kolejnym podpunkciku. Brak odpowiedniego serwisowania produktów, co powoduje bycie zależnym od ciągle dostarczanego nowego towaru, czyli być bardzo zależnym od dystrybucji tego nowego towaru. Czyli to, co już powiedziałem Państwu, sprzedawca po prostu uzależnia nas od siebie, że przez wyeliminowanie serwisu, czyli tylko i wyłącznym serwisem to jest wymiana produktu na nowy, nie? Czyli ja muszę udać się z powrotem do sprzedawcy i sprzedawca ewentualnie, jeżeli jeszcze mam ten okres gwarancji, może mi po prostu wziąć ten zepsuty produkt i dać nowy. To wszystko zmierza do tego, że z czasem tylko i wyłącznie jakiekolwiek działające produkty będę mógł nabyć u sprzedawcy, czyli u dystrybutora. Mam tu na myśli markety, hipermarkety. A znikąd, z żadnego innego źródła takiego produktu nie otrzymam, ponieważ już tych innych punktów nie będzie. Nie będzie punktów serwisowych i wszelkiego rodzaju takich miejsc, gdzie ewentualnie oprócz hipermarketu i supermarketu mogę takie czy inne urządzenia nabyć. No jeszcze jest na szczęście Allegro i eBay, ale zobaczymy, proszę Państwa, jak to się potoczy. Uważam, że markety też, czyli cała ta polityka handlowa też prawdopodobnie się przymierza do zmonopolizowania tej branży internetowej. Kolejny podpunkcik, brak alternatywnych, publicznych hal targowych wielkopowierzchniowych. W skrócie, proszę Państwa, <clears throat> chodzi mi o to, żeby były alternatywne, konkretne hale targowe, duże publiczne hale targowe z konkretną infrastrukturą, z parkingami, infrastrukturą, czyli wiadomo, tam z całym zapleczem, toalety i tak dalej, parkingi, jakieś zaplecze na jakieś małe tam miejsce, na jakiś obszar małych usług, czy też oczywiście tam jakieś kwestie sprzedaży fast foodów na bieżąco. Chodzi tylko i wyłącznie, żeby była alternatywa do prywatnych hipermarketów i do prywatnych supermarketów na zasadzie, żeby się mógł rozwijać niezależny handel, mniejszy handel rodzimy, na przykład pochodzący z jakiegoś miasta, w którym mieszkają ci sami też ludzie, a nie, że mamy tylko do czynienia z hipermarketami i supermarketami, które cały kapitał z zarobionego zysku wywożą gdzieś do centrali no, daleko od naszego miasta czy od miejscowości. I po prostu zapraszam tam do odnośników, do prawa handlowego, tam jest to wszystko szerzej omówione, do jakiego stopnia napływ tych hipermarketów i supermarketów eliminuje rodzimy handel i do jakiego stopnia zdominuje nasze życie, a wręcz zniewoli nas. Jeżeli ktoś uważa, że to jest science fiction, zapraszam do odnośników, do prawa handlowego, do moich sugestii, jeżeli jak, znaczy, to oczywiście jak ja widzę, ale zapraszam, żeby Państwo też zastanowili się nad tym problemem i poświęcili chwilkę refleksji na ten temat i czasu i przeanalizowali, czy faktycznie to, co się teraz dzieje, to nie stwarza dla nas żadnego zagrożenia, albo jeżeli już Państwo dojdą do wniosku, że stwarza zagrożenie, to niech Państwo na własny sposób, jak potrafią, przeanalizują, jak wielkie jest to zagrożenie. Naprawdę nakłaniam do tego typu analizy, ponieważ uważam, że już jest naprawdę źle, a będzie tylko gorzej. Dlatego cały czas tutaj nakłaniam do tego alternatywnego ustroju, jakim jest kolektywidualizm. <clears throat> Proszę Państwa, i ostatni podpunkcik, narzucanie zawyżonych, tak zwanych wyżyłowanych norm konsumpcyjnych poprzez narzucony wysokokonsumpcyjny styl życia. Tu już w skrócie chodzi tylko o tą narzuconą modę, gdzie to też zapraszam do odnośnika, wyżyłowane normy konsumpcyjne, <clears throat> czyli o te narzucony, zawyżony konsumpcjonizm, w którym po prostu wszyscy musimy się niejako odnaleźć, żeby nie zostać wykluczonym ze społeczeństwa czy swojej społeczności lokalnej, czyli jak już tam wspomniałem, spełnić te wszystkie warunki, czyli posiadać odpowiednio dobry samochód, co najmniej tam raz w roku wyjechać na wczasy, mieć oczywiście też dobrze uposażone mieszkanie, mieć oczywiście na te wszystkie bieżące opłaty, na jakieś w miarę też porządne wyżywienie, mieć oczywiście na porządną odzież dla siebie, dla całej swojej rodziny, dla dzieci, mieć na wszystkie pomoce szkolne, jakie teraz oświata przewiduje, czyli na te stosy podręczników, które co roku wchodzą nowe, mieć na całą tą elektronikę, czyli iPhony, iPady, komórki, laptopy i tak dalej. To wszystko też na bieżąco trzeba aktualizować, bo co 5 lat ten sprzęt się robi przestarzały i trzeba ciągle kupować nowy. A więc Państwo widzą, jaki sztab, jaką masę warunków konsumpcyjnych trzeba spełnić, żeby nie zostać wykluczonym ze społeczeństwa. Tu zapraszam do odnośniku, tam jest to szerzej omówione.
Proszę Państwa, jest to tak w całokształcie ten wymuszony konsumpcjonizm, jaki tu chciałem Państwu zaprezentować. Wszelkie opinie i sugestie proszę kierować na mailika, tu się wyświetla. Zapraszam do odnośników, tam jest każdy podpunkt szerzej omówiony. Przede wszystkim polecam zapoznanie się z tymi darmowymi energiami. Jest to naprawdę ciekawy temat. Za poświęcony czas i uwagę dziękuję. Do widzenia Państwu.